Hej, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drogie koleżanki, drogi koledzy, ale mi się dzisiaj język plącze, ale dopiero co kawkę wypiłam. Jest za 20 dziesiąta, także się zaraz zbieram. Dla mnie, dla nas ekscytujący dzień, dlatego że wybieram się do salonu kuchni, mebli kuchennych. Zobaczyć, co nam pewna firma może zaoferować. Mówię pewna firma, dlatego że już byliśmy w kilku. Jak już może pamiętacie albo i nie, jak się przeprowadziliśmy, to mieliśmy w planach zmienić kuchnię. Sami sobie zrobiliśmy tak na szybko DIY, ale kiedyś chcieliśmy tą kuchnię po prostu wyremontować, no bo ona jest jednak stara. Ale tak, nie był to nasz nigdy priorytet, nadal nie jest, ale chcę wiedzieć, co w trawie piszczy, co nam mogą zaproponować. Byliśmy już w kilku firmach i między innymi byliśmy w Ikei, no to na takim spotkaniu, gdzie wam projektują kuchnię, to akurat jakoś tak, jeżeli chodzi o wybór blatów, chcielibyśmy wszystko w jednym miejscu kupić. Za bardzo nie chcę, wiecie, blatu stąd, tego z tamtego. Wolałabym wszystko w jednym miejscu. W tej Ikei no to tak średnio, byliśmy w B&Q na konsultacji, no to trochę lepiej, ale też. W Rens Kitchen za bardzo nie podobała nam się obsługa klienta, także dzisiaj jadę do Magnet Kitchen. Podobno bardzo fajne kuchnie, już kiedyś byliśmy w ich showroomie i naprawdę mają duży, duży wybór. Także jestem bardzo ciekawa, co nam zaproponują. No bo ja powiem wam szczerze, że nie mam pomysłu. W takim sensie wiem, co mi się podoba, już próbowałam używać tych ich takich online, jak to się mówi, online programów do projektowania kuchni, ale ja tego nie ogarnę. No i potrzebuję kogoś, kto mi to po prostu, nam to ogarnie. Także jadę zaraz i jestem ciekawa, co tam wymyślą. Chciałabym, żeby kuchnia była jasna, no bo zależy mi na przestrzeni, na świetle. No i zobaczymy. Jestem ciekawa, czy dadzą mi ten projekt, czy w mailu, czy wydrukują, także wam pokażę. No i trzymajcie kciuki, żeby było coś fajnego, bo no kończą nam się opcje. No, także zapraszam. Uwaga, przepis na wrapa, czyli jak złożyć trójkątnego wrapa na bogato. Dzisiaj wersja śniadaniowa. Zrobię Matiemu na bogato, a sobie zrobię, chyba zrobię sobie z serkiem wiejskim. A nie, nie wiejskim, tylko do smarowania. Jeszcze nie wiem. Ale dobra, zaczniemy od niego. Więc na przykład tutaj mamy wrapa. Okrągły musi być. Nacinamy go w takim miejscu, żeby była 1/4. Tutaj. Tak w połowie. Nie przecinajcie go na pół. Teraz tak, lecimy z sosami albo właśnie możecie zrobić na przykład sos Cezar i do tego kurczaka i sałatę, ale możecie również sobie zrobić właśnie serek kanapkowy, sobie posmarować serkiem, jest naprawdę pyszne.
Podaję mu trochę keczupu i daję mu również sriracha. Możecie to sobie rozsmarować, ale nie trzeba. Teraz niestety zła sałata, bo wiecie, że do wrapów i kanapek w ostatnim vlogu powinna być ta sałata masłowa, to jest ta rzymska. No ale trudno. Rzymska sałata. Starajcie się, żeby na tym ostatnim kawałku było najmniej rzeczy. Najlepiej nic, tylko zostawić sos, żeby to przykleić. Dam też tutaj papryki. Proszę bardzo. I teraz dam mu dwa plasterki sera. Chcesz czy jeden?
Jeden.
Jeden, okej. No i nałożę mu wędlinę. Tutaj mam akurat pierś indyka. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. I teraz tak, składamy. Raz, dwa i trzy. Tadam! Wszystko mi trochę wypadło, ale i tak jest spoko. Zła sałata, bo gdyby była ta płaska masłowa, to by to lepiej było. Ale ogólnie tak się to zwija. Gdzie ten aparat? I tak się to je. Także smacznego. Not shaker style?
Not shaker style, but if there is.
A secret kiss from painted lips. Yeah, we can move in, move in. A taken bed, a sun to set, and maybe we're falling, falling.
This thing may all be over before it's begun, before it's begun. Let's get it not over before it's begun.
A subtle touch, a fever rush. Yeah, we can stay in, stay in.
Siemanderko, jak widać, byliśmy na siłce. Zamulaliśmy w domu. Ciężko nam było się skupić na robocie, na czymkolwiek tak naprawdę. I stwierdziliśmy, że pójdziemy na siłkę się rozruszać. Także siłka w środku dnia w sumie lepsza jest niż wieczorem, bo my z reguły chodziliśmy wieczorem. I ja na przykład wieczorem nie lubię tak całkiem
Przepraszam.
Otwórz okno. Tak 19:20, to wiecie, jest dużo ludzi, a po drugie, jak tak człowiek na wieczór się rozgrzeje, to później ciężko jest zasnąć. Także myślę, że teraz nas fajnie rozbudziło.
Mhm.
Możemy crack on z dniem.
Zgadzam się, bardzo dobry pomysł, żebyśmy poszli, bo inaczej to hibernacja.
Hibernacja się włączyła.
Żebusia była już pod kocykiem.
Ja już prawie pod koc elektryk, nie? Ale nie, muszę chyba też się przenieść do biurka, bo wiecie, ja na laptopie mogę sobie wszędzie pracować i na kanapie jest wygodnie, ale przy biurku też powinno być wygodnie. Dobra.
Ja myślisz, że przy biurku nie zaśniesz?
<laughs> No, electric blanket, już mamy elektryczny kocyk, także będziemy się grzać. I teraz wracamy na chatę, ja wezmę Baśka, bo rano go Mati wziął. No i dalej lecimy z tym życiem. Siemanderko, witam Was w kolejnym dniu. Koniec końców wczoraj nie odezwałam się do Was na temat tych kuchni. Jeżeli są tu osoby, które mieszkają w Wielkiej Brytanii i robiły remont kuchni, to dajcie znać, jaką firmę wybraliście. Jeszcze nam został Howdens. Jeżeli chodzi o doświadczenie w Magnecie, no to obsługa była bardzo fajna, ale powiem Wam, że no nie do końca byliśmy zadowoleni z tej kuchni. Ceny są kosmiczne. Samo złożenie tych mebli, powiedzmy cała praca, no bo my sobie sami tego nie złożymy, to sam właśnie koszt składania tych rzeczy jest 6000 funtów. Plus kuchnia, no to tam wyszło jakieś 20 tysięcy, a to jest bardzo dużo, dlatego że my wybieraliśmy wszystko podstawowe, wiecie, nie braliśmy żadnych blatów z kamienia, nie braliśmy takich drewnianych szafek, więc uważam, że trochę za taką małą kuchnię to wyszło dużo, za tą jakość. W sensie jakość okej, ale wiecie co chodzi, za jakość materiałów. Wiem, że są też polskie firmy, które robią kuchnię. No ja mam też porównanie, no bo mam znajomych z Polski, którzy ostatnio robili kuchnię. Matejko siostra też robiła kuchnię nie tak dawno temu i zapłaciła 30 tysięcy, ale ma taką wypasioną, naprawdę dużo większą od naszej z wyspą. Także został nam jeszcze Howdens i w Howdensie właśnie moja koleżanka tutaj robiła kuchnię i była zadowolona, więc zobaczymy. Ale wiem, że też są takie, wiem, że też można zamówić meble i mieć swoich robotników, więc też jest też taka opcja, ale wiecie, ja też bym chciała kogoś z polecenia, a tak samemu szukać po ciemku to jest bardzo trudno, także jak na razie się wstrzymujemy. I jeszcze wiecie, gdyby to była taka kuchnia moich marzeń, to jeszcze okej, no wiadomo, że to jest inwestycja i że mieszkanie pójdzie od razu w górę wartość, ale ta kuchnia nie była taką kuchnią wymarzoną. Więc poszukiwania trwają nadal. No, nam się nie spieszy tak naprawdę, bo jak już będziemy robić tą kuchnię, to chciałabym zrobić tą kuchnię taką, powiedzmy wymarzoną kuchnię.
Więc jak nie teraz, to za rok, jak nie za rok, to za 2 lata, bo póki co się nic nie dzieje, to wiecie, jest spoczko. Ja się dzisiaj ogólnie mocniej pomalowałam, dlatego że no szykuje mi się wesele i właśnie tak kombinuję, co by sobie zrobić, więc dzisiaj sobie zrobiłam troszeczkę mocniejszy makijaż i dam sobie zieloną kreskę na linię wodną, ale jakoś tak, nie wiem, zbyt dziwnie się czuję. I z takich jeszcze rzeczy wczorajszych, co dzióbeczku, tak się na mnie patrzysz. No to chyba tyle. Teraz muszę się zbierać, iść, wymyć samochód, w sensie zostawić do wyczyszczenia. Podejrzewam, że to jakieś godzinę, dwie zajmie, więc może sobie podjadę do galerii i tam zostawię samochód, sobie gdzieś połażę. Dlatego, że Mati też potrzebuje krawat na to wesele. A ja wiecie co? Chciałabym sobie kupić paznokcie naklejane na to wesele. Jestem taka zła, bo już ponad tydzień moje zamówienie nawet jeszcze nie jest zrealizowane, więc ja Wam nie polecam Wam tej strony indigonails.co.uk, dlatego że zamówiłam to no już ponad tydzień temu. Miało to zająć chyba 3 do 5 dni, z tego co pamiętam, i niestety nadal jest przetwarzane moje zamówienie, a już minął tydzień, jak nie ponad, no już ponad tydzień minął, więc jestem naprawdę niezadowolona. A chciałabym mieć ładne paznokcie na to wesele. Już sobie trochę, no, spiłowałam sobie co mogłam z tego brązu. No ale nie mam nawet lakieru, żeby sobie zbudować je od nowa, nałożyć. Mam tylko hybrydę, ale nie mam bazy. Ta baza mineralna już mi się właśnie skończyła, bo zamówiłam bazę mineralną i zamówiłam właśnie końcówkę do frezarki, do skórek. No i jestem taka zła. Ale może resztką tego lakieru sobie delikatnie nadbuduję, żeby te naklejane paznokcie nie naklejać na mój paznokieć, tylko właśnie już na żel zmatowiony. Także zobaczymy. Ale nie jest dobrze. W sensie jest dobrze, ale wiecie, no kurczę, nie lubię takiej sytuacji. W ogóle strasznie nie lubię czekać na coś, jak coś się zamawia. W ogóle Mati sobie zamówił ugi. Jestem w ciężkim szoku. Stwierdził, że jest mu bardzo zimno i chce sobie zamówić ugi kapcie, więc zamówił. Mają dzisiaj przyjść, także wam pokażę. Jestem w szoku, bo on był zawsze hejterem ugów, ale jak w dupkę zimno, to nawet zdanie można zmienić. Dobra, lecę. Nie będę brała aparatu, jak coś to telefonem coś wam nagram. I zobaczymy jak te ugi i zobaczymy... No i zobaczymy. Zmiana planów. Jestem w Tesco, dlatego że w galerii mi powiedzieli 3 ponad godziny, więc no.
Jest dużo wyprzedaży, więc myślę, że godzinka mi tu zleci dość przyjemnie. Bee Gees leci w tle, więc nie chcę, żeby mnie wypipkało, ale fajne komplety są naprawdę. Tutaj taki barankowy i do tego dresy. Ja sobie wzięłam bardzo fajny basic, także pokażę wam w domku. Witam serdecznie, jem sushi. Oszukany obiad. Wracam. W sumie jestem w tym samym miejscu, jak wychodziłam, ale naprawdę mieli bardzo fajne rzeczy w Tesco. Ja wiem, że wy ubolewacie, że w Polsce już nie ma Tesco. No wiem, szkoda, bo naprawdę można fajne rzeczy znaleźć, fajne materiały. Oczywiście trzeba czytać składy, bo niektóre rzeczy to jest 100% poliester, ale niektóre naprawdę są bardzo fajne. I tutaj między innymi znalazłam sobie taki półgolf z długim rękawem w ładnym odcieniu. I ja miałam przez lata bardzo podobną bluzkę z długim rękawem, tylko też taka a la półgolf. I ja sobie ją kiedyś ubrudziłam jakąś chemią, albo bleachem, albo jakimś płynem na rękawie i później obcięłam te rękawy na krótsze. Ta bluzka też była z Tesco i bardzo fajnie mi się sprawdzała, no ale już później też ją znowu czymś ubrudziłam i już musiałam się jej pozbyć, ale parę lat mi służyła. Więc tutaj sobie wzięłam taki właśnie półgolf z bardzo przyjemnej bawełny. Cena tego golfu to było 10 funtów. Było dużo wyprzedaży, ale z wyprzedaży koniec końców nic nie wzięłam. Także wzięłam sobie w rozmiarze XL i znalazłam bardzo fajny dres. Ja szukam dresu. Ciekawa jestem, czy to będzie ten idealny dres. Z tej serii FW Bridge. Mnie się zdaje, że właśnie to jest taka jakaś lepsza seria. I wzięłam sobie właśnie komplet. Były bardzo przebrane rozmiary, także jak Was interesuje to, to idźcie, póki możecie, bo ja potem chciałam wymienić rozmiar, bo okazało się, że spodnie były ubrudzone i już tych rozmiarów nie było. Także wzięłam sobie spodnie ze ściągaczem tutaj na dole. Bardzo fajny. I super bluza. Słuchajcie, bluza inna niż zwykłe, dlatego że też ma taki ala półgolfik. I zobaczcie, w tym samym kolorze, czyli do kompletu. I ona ma taki, znowu, czy to znowu jest gdzieś tutaj brudne? Jest jakaś jaśniejsza plamka, czy mi się zdaje? Tu, nie, to jest wgniecone. Czy to jest plama? Nie, to są wgniecenia, wyglądają jak plamy. Niestety w Tesco nie ma przymierzalni, ale on ma tutaj taki piękny, taki golfik i ona jest taka duża, oversize'owa.
No, więc takie te dwie rzeczy i od razu może je zmierzymy i zobaczymy, czy w ogóle to zostaje, czy to oddać. No i tutaj jeszcze kupiłam prezenty na nadchodzące wesele. Także kupiłam kartkę, a może nie będę pokazywać, co jest w środku. Jak panna młoda ogląda, to może w dzień daily vloga, w dzień wesela, jak będę nagrywać vlogtober, jak się będę ogarniać, to pokażę wam, co tutaj mam. Idę wskoczyć w to... Idę wskoczyć w ten dresik i trzymajcie kciuki, żeby był fajny. Powiem wam, że mega wygodny ten dres, ale niestety bluza jest trochę za duża. Pokażę wam tutaj w lusterku. Ale z tego co pamiętam, to chociaż też taką oversize'owa fajna. No jest mega wygodny. Ale właśnie bluzę wzięłam w rozmiarze 18, a myślę, że lepsza byłaby 16. Ale jest bardzo wygodny. To jest taki właśnie dres wyjściowy. Właśnie taki jak mam ten z Wasali, co mam dzisiaj założony. No i fajne jest to, że ma tutaj ten taki półgolf. Myślę, że oczywiście też to można nosić osobno. Tutaj jest ściągacz. Nie ma kaptura, ale jest mega. Przymierzę sobie do mojego kapoka. Bardzo przyjemny materiał. Właśnie tak na spacery, na co dzień do chillowania w domu, żeby wyjść też gdzieś do sklepu w jakimś ładnym dresie, czy do podróży. Myślę, że jest bardzo fajny. Także wrócę jeszcze. Zobaczę może w innym Tesco, czy mają też inny rozmiar, a jak coś, to lepiej za duży niż za mały. Spodnie? Spoko. No, także bardzo wam polecam. Były jeszcze jakieś inne kolory, nie pamiętam. Ale było dość dużo takich domowych rzeczy. Słuchajcie, przyszły Matiego ugi, a ja w ogóle zaczęłam wam montować tego vloga i okazało się, że ja przecież miałam jechać po krawat i te paznokcie. No więc pojechałam po ten krawat i paznokcie, także zaraz wam pokażę, ale przyszły Matiego ugi. Tak się cieszył, że kosztowały tylko 50 funtów. I ja wiedziałam, że to jest niemożliwe, żeby ten model tych konkretnych butów kosztował 50 funtów. No ale sobie myślę, okej, niech przyjdą, może znalazł jakiś super deal. Ale Mati, może Cheshire Oaks? Przecież tam jest outlet Uga.
A ile myślisz, że będą kosztować te
Nie wiem, no może z 50-60? Mogło być różne. Ale zobaczcie, przyszły słodkie ugi. Rozmiar 12.
Nawet nie wiem, czy nie 13.
Nie wiem jaki. Ale okazało się, że Mati zamówił dziecięce i są takie malusie. Bożu, no słodkie, ale
Nie na moją stopę.
No niestety nie na stopulce, nie na stopuleczkę. Może dla Bazia by były. Także są przeurocze. Ale no niestety okazało się, że to było zbyt piękne, żeby było prawdziwe, moi drodzy. Ale że wysłał mi SMS, jak byłam w Marku, to poszłam właśnie, szukając tego krawatu, poszłam na sekcję męską i znalazłam równie brzydkie kapcie, które są tutaj skórzane, ale one co prawda nie są tutaj żadnego merynosa czy żadnego barana, tylko tu mają jakieś futerko i tu jest napisane, że to jest jakaś super technologia fresh feet, świeże stopy.
Excuse me?
Także kosztowały one 30 funtów, więc niech się Mati zastanowi, czy ich nie chce. A jak nie, to pojedziemy właśnie może do outletu. Jeżeli ty kupisz sobie kapcie za 100 funtów, to ja nie wiem, w kogo ty się zamieniasz.
No.
Jeszcze ja to rozumiem, bo wiecie, jak mi coś odbije, to ja i nawet za 300 sobie kupię kapcie. Ale mój mąż to taki wcale nie jest, więc jestem zdziwiona. Zaszłam do tego Bootsa, pokażę wam jeszcze.
Powiem ci szczerze, że mnie i 50 bolało.
No właśnie, no ale z drugiej strony wiesz, o jakie to jest kryjące. Ale z drugiej strony to jest, no, na lata będziesz miał. Ja swoje ugi mam od 2019, a jest 2023, zaraz będzie 24, no to już 4-5 lat będzie zaraz i nic się z nimi nie dzieje. Mam czarne ugi. Ale zrobiłam sobie zapas moich kredek ukochanych z Rimmela, dlatego że ta brązowa, już pytacie mnie o numerek, a ja nigdy nie wiem, dlatego że on już mi się starł, bo już ma chyba też z 5 lat ta kredka. I mam wrażenie, że trochę mi wyschły, więc Rimmel Scandaleyes 003 Brown to jest brązowa kredka żelowa z takim ala delikatnym połyskiem. Bardzo fajna, albo na linię wodną, albo u góry sobie rozetrzeć. Także 003 Brown. Ona jest lekko metaliczna. No i druga Scandaleyes 005 odcień nude, czyli właśnie też na linię wodną, ale beżowa, także o, fajna. Jeżeli jesteście chłodne, to polecam Wam iść w coś bardziej różowego, jeżeli jesteście ciepłe, to właśnie w coś takiego beżowego. Więc to. No i w Bootsie wzięłam pazy. Po prostu wzięłam Frencha, takie dłuższe. One są medium, czyli nie są za długie, nie są zbyt krótkie, takie średnie. Marka Kiss. No i tutaj jest co prawda klej załączony, ale ja sobie wzięłam taki klej w pędzelku, bo myślę, że będzie łatwiej się go nakładać. Także myślę, że nie wiem, kiedy zacznę przygotowanie. Raczej nie będę w sobotę tego robić przed ślubem, bo to będzie za szybko, w sensie ja na wariackich papierach wszystko pewnie będzie, więc może jutro wieczorem sobie nałożę samoopalacz i nałożę te pazy. Także zobaczymy, ile się będą trzymać. I wzięłam sobie rzęsy, bo rzęsy, które miałam na ostatnim weselu, niestety zostawiłam w Polsce. I Kiss ma nową serię. One niby mają wyglądać jak takie rzęsy robione, wiecie, u pani rzęsiary.
I one tutaj, one się nazywają Lash Couture Foaming Collection. Coś takiego. Wyglądają bardzo fajnie i naturalnie. Model się nazywa Little Black Dress. Coś takiego. No i zobaczymy, jak one będą wyglądać, ale ja zawsze biorę właśnie takie tanie rzęsy, ale te tanie są często bardzo sztywne i plastikowe i wiecie, może być tak, że kują, dziwnie wyglądają. No, także tyle, moi drodzy. Ja może tą starą frezarką sobie spróbuję jeszcze tu podziałać z tymi skórkami. Wyleję sobie cienką warstwę żelu mineralnego i jutro będę naklejać te pazy, ale chyba sobie całkiem je skrócę. Zobaczymy. Jeżeli tak będzie, to na pewno się dowiecie. Ja sobie już tutaj przygotowuję te pazy. Już sobie powybierałam wielkości i sobie je poukładam po prostu tak w pudełeczku, żebym wiedziała, o co chodzi, bo że muszę to zmyć. Ale zaraz myję ręce i zabieram się właśnie za paznokcie. I bardzo ładnie one wyglądają. Czekajcie, przyłożę, to wam pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądać. O. Tadam, coś takiego. W ogóle kusi mnie już je dzisiaj założyć, ale martwię się, że jak dzisiaj je założę, to nie wiem, jutro mi coś pęknie, także po prostu jutro wieczorem sobie je założę, ale bardzo fajnie wyglądają. Jeszcze raz wam pokażę opakowanie. Kiss Classy Nails M-ki. Długość. Były jeszcze XL-ki, takie bardzo długie, takie z zdobieniami, pierdołami, diamencikami, ale te mi się najbardziej podobały. Słuchajcie, jechałam na oparach, dosłownie. Już nic nie zostało w tym lakierze. Także on idzie do kosza. I to, co zrobiłam, to sobie po prostu dałam tutaj dwie warstwy tego odcienia Soft Beige. I tak zrobiłam, wiecie, no, żeby coś na tych paznokciach było. Także jutro je sobie zmatowię delikatnie i na żel przykleję te paznokcie naklejane. Dlatego, że nie chcę bezpośrednio na moją płytkę naklejać, ponieważ no, od tego kleju one się zniszczą. Także myślę, że żel mi tutaj fajnie to wiecie, zabezpieczy. Także jakieś takie żółte trochę mi się zdają. Dziwnie ten kolor wygląda. Może to jest też takie światło. No nic. I myślę, że po prostu będę teraz kończyć tego vloga, a może jutro nagram przygotowania. Takie beauty przygotowania, czyli właśnie naklejenie tych pazów, może samopalacz, maseczkę. Także zobaczymy, a osobny film to będzie Get Ready With Me, makijaż i włosy. No, także dzięki za oglądanie i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!